Dzień dobry, dzień dobry. Pewnie się zastanawiasz, albo już wiesz, dlaczego mam krem na nosie. Ale tak go przypaliłam. Ja mam bardzo delikatny nos, a że e, robię cały dzień dla Ciebie zioła, bo jest tyle domówień, tyle zamówień, że chcę się wyrobić przed wyjazdem, żeby to wszystko, wszystko zrobić i, i Tobie, żebyś wyzdrowiała. No i przypaliłam nos, więc go jest nasmarowany jest. Nie ściągałam tego kremu, bo go mam od rana, więc nie lubię. Ja w ogóle jestem osobą i tego uczę moich podopiecznych, żeby nie udawać, żeby być sobą. Jeżeli mam krem na nosie, to nie udaję, ja się jakoś nie przygotowywuję, nie robię pięknych fryzur dla Ciebie. E, no, nie ubieram się jakoś specjalnie, w tym pracuję, więc teraz jest za bardzo gorąco, więc wykorzystuję czas, żeby do Ciebie troszkę pogadać, żeby Cię podbudować. W ogóle to Ci pokażę. Więc krem jest po to, żeby... Ja mam, bardzo jestem odporna na słońce i już jak byłam w Grecji, jak byłam nastolatką, ale od dziecka mam bardzo delikatną skórę na nosie i jak sobie nie dam listka jakiegoś, a jestem dłużej, a zapomniałam oczywiście wczoraj, bo się tak wkręciłam w cięcie liści i w ogóle głaskanie i modlenie się nad moimi ziołami w moim ogrodzie i takie piękne owoce, co daje i plony, że zapomniałam. No i sobie przypaliłam, ale to żaden problem. I tak pokażę Ci, tylko troszkę Ci mogę pokazać, dlatego że y, mam tego bardzo dużo na dole, ale teraz, y, teraz, teraz nie będę tego wynosiła, bym musiała tuć, a Emanuelek właśnie usnął. Zobacz, jak już bardzo dużo, już prawie podsuszyłam, bo teraz te, co dorabiam, to podsuszam. Bardzo dużo, już nawet nie mam gdzie tego trzymać, więc takie pojemniki biorę sobie od dziewczynek, od nich. Tutaj masz następne, to są dopiero mega. Wszystko to robię, targam, robię dla Ciebie. Więc o wow, no to jest takie mega na odchudzanie. Ja to zrobiłam sobie i widzę, jak zaczynam chudnąć, więc to jest bardzo ważne. Ważne, ważne, żeby no nie być takim, wiesz, no, żeby ten tłuszcz nie zabijał nas. I teraz tak, oczywiście bardzo dużo pytań z wczorajszego video na prywatne jest, więc już to, mm, widzisz, no widzisz, widzisz, wszędzie, wszędzie ziemiowata, zielonowata jestem, ale a tu mam taki pięknego Pana Jezusa na stole, właśnie sobie go oglądam. A wyślę Ci to video, co dzieciakom pokazuję, co im takie rzeczy kupuję, żeby nie grały w żadne gry, tylko żeby robiły takie rzeczy. Zresztą one przygotowują Wam też zioła, bo je uczę, jak kiedyś odejdę z tego świata, to żeby one umiały. No jak zawsze powtarzam się i będę się zawsze powtarzała, yy, yy, owoc jest do jedzenia, a liść jest na medycynę, to jest w Biblii napisane. I tak, yy, Ale fajnie wyglądam w tym nosie białym, nie? Widzisz, za-, zawsze coś innego. Można się podkolorować i już fajnym być. Można ubrać sobie fajną chusteczkę w, w serduszka i się nie załamywać. Naprawdę buduj się, bo jesteś tym, co myślisz. No i dobrze, najpierw wyjaśnię y, odpowiedzi dam tutaj na moje, na wasze pytania, a potem coś ci tam powiem takiego budującego. W ogóle dziękuję za wszystkie świadectwa, które do mnie wysyłacie. No i mam też taką prośbę, jeżeli mogli, mogłabyś do mnie napisać świadectwo takie, żeby inne podbudowało. Agnieszka piękne świadectwo napisałaś, ja go opublikuję. Jak naprawdę niesamowicie Bóg działa, czy to przeze mnie, czy przez kogoś. Jest mi bardzo miło, że jestem narzędziem Pana Boga i, i to przeze mnie działa. Bardzo, bardzo dziękuję Panu Bogu, że mogę się przyczynić do owoców nieba i przynieść, żeby coś zostało tutaj po mnie na tym świecie. No każde zbawienie, przyczynienie się do zbawienia następnej duszy, no to mam nadzieję, że będę mało, mniej cierpieć w tym czyśćcu i pójdę do nieba. Więc y, tam jest dopiero życie, to dopiero wiesz, bo my, żebyś nie bała się śmierci ani w ogóle, no miałam o tym nie mówić, ale to jest tylko y, przemiana. My nie umieramy, my idziemy do lepszego życia, więc przemieniamy się z tego życia, z tego ciała idziemy do piękniejszego, więc to trzeba się cieszyć, a nie martwić. I pamiętaj, że tak jak do mnie piszesz, że jesteś stara baba, ja sobie tam czasami w moich filmach żartuję, że ja jestem stara baba i już yy, i mam czwarte malutkie dzieciątko nowonarodzone, ale, przepraszam, że tak mówię cichutko, ale Emanuelek tu jest. A jak on usłyszy, że ja głośniej mówię, to już się cieszy, wstaje i da, da, da i nie mogę do ciebie mówić. Ja sobie to oczywiście w żartach mówię, bo ja się zawsze będę czuła młoda, bo czujesz się na tyle, na ile chcesz, nie na tyle, na ile masz lat. I pamiętaj, że to jest dar Boży mieć czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, bo to jest przemiana, czyli przemieniasz się, to jest niesamowite, doświadczasz następnego czegoś nowego. To jest cudowne i wcale nie jest <laughs> powiedziane, że musisz być starą babcią, bo ja znam kobiety, które mają po osiemdziesiąt lat albo więcej i one naprawdę mają więcej powera ode mnie. Jedną taką kobietą jest na przykład mama mojego męża. To jest niesamowite, ona ma dziewięćdziesiąt lat i pff, jest no, w bardzo wielu przypadkach i ma więcej, więcej y, energii niż ja. Więc to wszystko tutaj jest w głowie. No ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że y, odpowiedzi na wasze pytania, czyli tak, jeżeli zam, tak, oczywiście y, tak, super jest, daję oczywiście y, gratis. I y, tak jak mnie pytasz, bardzo dużo dziewczyn nawet nie chce im się wstać z łóżka, mają taką depresję, albo no każdy ma swój indywidualny problem, więc ja nie mogę się skupić, nie mogę przeczytać wiadomości i, i ci pomóc w jednej wiadomości. Ja nie mogę odpowiedzieć, żeby ci to pomóc, więc musi być ta terapia online, czyli musi być rozmowa. A rozmowa jest bardzo ważna, żebyś nawet wywaliła to z ciebie. I ja muszę ci powiedzieć co, co i jak, jeżeli się decydujesz. Więc zrobiłam tak, bo ja bardzo lubię ludzi, którzy coś robią, czyli jak coś robisz, to uczestniczysz. Akcja, reakcja.
Więc jeżeli już zamówiłaś te zioła, to daję Ci w prezencie dwie godziny gratis, czyli zamawiasz sobie jedną godzinę tylko mojej terapii online i masz trzy godziny za jedną godzinę. Tak, na mojej stronie edislim kropka com, które prowadzę terapię już od bardzo, bardzo dawna, kosztuje godzina pięćdziesiąt funtów i już się tłumaczę, dla, z racji tego, że ja nie mieszkam w Polsce, to to jest jakby było w, na polskie yy, oczywiście, to jest jak pięćdziesiąt złotych. Wiem, że jest mi, no włoski się tutaj coś odwróciły pięknie, trzeba je ładnie u-, uczesać, widzisz, trzeba się naprawdę cieszyć ze wszystkiego. E, więc tyle to kosztuje. I tak, taka sama jest zasada płatności. Jak mnie pytasz, jak masz zapłacić, to da, da. Tak samo jak za te zioła płaciłaś, czyli jak jesteś w Anglii, to wysyłam ci y, dane na, y, do Anglii, jak jesteś w Europie, wysyłam ci dane y, w Europie. Żaden problem, jest bardzo prosto to wszystko zrobić. Jak ktoś jest trochę ogarnięty, no to to przez internet pyk, pyk, pyk zrobi. I, i ja bardzo, bardzo lubię właśnie ludzi, którzy robią coś. A jeżeli już zamówiłaś sobie te zioła, to znaczy, że już coś chcesz zmienić w swoim życiu. No i żeby zmienić w swoim życiu, a chcesz jeszcze sobie ze mną porozmawiać i uważasz, że to ci przyniesie korzyść w twoim życiu i zmieni twoje życie, a gwarantuję ci, że zmieni, ale pod jednym warunkiem. Jeżeli nie będziesz e, tylko słyszeć, co mówię, ale będziesz słuchała. Czyli jeżeli wprowadzisz to, bo jest bardzo dużo ludzi, którzy tylko słyszą, co inni ludzie mówią, ale nie słuchają tego. Widzisz, wie-, wiesz, o co mi chyba chodzi. A jeszcze jak wprowadzisz to w życie, o, no to już wygrałaś to totolotkę, to już będzie super. No jesteś tym, co myślisz. No i widzisz, i tak to jest. Yy, ja w filmach tłumaczę to wszystko tak między zdaniami, czasami nie tak dobitnie, no bo nie jestem w stanie wejść w twoją indywidualną mm, sytuację w filmie. Po pierwsze, A, jeżeli chodzi o twoją prywatność, B, no każdy ma inną sytuację indywidualną, każdy ma inny swój ten iluzjowany problem tutaj na tej ziemi, bo i tak on się kończy. Ja ci to wytłumaczę, że te problemy, które miałeś dziesięć lat, o nich już prawie dzisiaj nie pamiętasz w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Są osoby, które oczywiście ciągną te, te sprawy po, po pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, dalej nie wybaczyły na przykład rodzicom i są kobietami sześćdziesięcio-siedemdziesięcioletnimi, one dalej mają żal na przykład tam do taty, do mamy z różnymi sprawami. Ci rodzice już dawno na przykład nie żyją, a one dalej ciągną to, ten swój problem w swoim sercu, więc to jest takie, no, no to jest wszystko do wyrzucenia, ale to trzeba popracować nad tym. Sama jak do tej pory masz problem, to nie wypracujesz tego. Niekoniecznie to musi być, nie muszę to być ja, znajdź sobie kogoś na przykład podobnie działającego, albo jakiegoś księdza, albo kogoś, kto, no musisz to poczuć duchowo, ten twój głos wewnętrzny ci mówi, tak, chcę z Edislim na przykład mieć terapię, to chcę mieć, chcę mieć z tam panem Juskiem terapię, to sobie mam. Pan Bóg po to stworzył drugich ludzi, żeby pomagać sobie. Ja na przykład jak sobie z czymś nie mogę poradzić, no to zawsze proszę swojego duchownego albo Boga. No to jest, to jest, to nie jest albo, to jest pierwszy, jest zawsze Bóg.
Ale do tego trzeba dojść i wiedz, że na każdy twój problem, powiedzmy, że to jest ta rana, tak? Nazwijmy sobie ten twój problem, kłopot, cokolwiek masz, co ci się nie podoba w życiu, co go teraz w tym momencie masz, to jest rana. No i żeby to tak ogólnikowo wszystko wytłumaczyć, to pamiętaj, że lekarze leczą, wiesz, one, lekarze, właśnie ludzie myślą, że leczą, lekarz, że leczy. A lekarz tylko opatruje tą ranę, wiesz, a Bóg, dopiero Bóg uzdrawia tą ranę, więc jak połączysz wszystko, Bóg z ziołami, z, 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 z medycyną, którą Pan Bóg y, nam dał, co Ci wytłumaczę na tej mojej terapii, którą ja już to dawno ogarnęłam naście lat temu. Zresztą jestem dietetykiem i technologiem żywności, y, a do tego psychologię studiuję. No ale z Bogiem na, na rekolekcję jestem bardzo często, zresztą byłam namaszczana dziewięć miesięcy, jak stwierdzili, że tam nie przeżyję. Oddałam się całkowicie Panu Bogu i naprawdę są doświadczenia niesamowite. Dwa razy w swoim życiu pościłam czterdzieści dni o samej wodzie, więc to nie jest chwalenie się, tylko to jest to, że wtedy naprawdę do Ciebie przemawia Bóg i wtedy wiesz, co jest okej tutaj na tym świecie, co nie jest okej. I wszystko to, co robisz, pytałam nawet Pana Boga o, o różne, o różne sprawy, dlatego zdecydowałam się, mogę tysiące rzeczy robić, tysiące ludzi mi proponuje współpracę z nimi, tysiące ludzi mi proponuje niesamowite stanowiska na, w pracach, ale to, to nie, ja, po pierwsze, to mnie nie uszczęśliwia, a po drugie wiem, że to nie jest to, co Pan Bóg by chciał, żebym, żebym ja robiła, więc moim zadaniem jest pomóc Ci w zdrowiu. No i w, dla mnie najważniejszym takim aspektem, żeby człowiek był szczęśliwy i żył szczęśliwie i jak sobie o mnie pomyślisz, to żebyś się uśmiechnęła i pomyślała, kurczę, ta Edislim zrobiła dobrą robotę, pomodlę się za nią, jestem teraz szczęśliwa. I to, to mnie uszczęśliwia, żebyś spełniała swoje sukcesy, swoje marzenia, żebyś była super szczęśliwa w małżeństwie, jako matka się spełniła. Pamiętaj, że każda bezpłodność też nie istnieje, ona pochodzi tam od tego z dołu, no ale to trzeba wszystko wyprowadzić i ja Ci to wszystko wytłumaczę i w tych trzech godzinach zmieścimy się. Tak się skupię na tym wszystkim, że, że zmieścimy się. Dlatego tak sobie znowu posłuchałam Boga, nawet jak trenowałam i, i słuchałam tam wszystkiego uwielbienia na słuchawkach. Dlatego tak, jeszcze raz powtarzam, bo są, te pytania są takie niesprecyzowane. Proszę Cię, oglądnij sobie ten film, bo nie jestem w stanie odpowiedzieć każdemu, każdemu, oprócz tego, że ja już mam swoich klientów, więc ich nie mogę zaniedbać. Mówię klientów podopiecznych. Płacisz za godzinę A dostajesz ode mnie dwie godziny gratis, jeżeli zamówiłaś zioła. To jest bardzo ważne. Jeżeli zamówiłaś zioła, proszę bardzo, no są, to jest dopiero... Wiecie, jak pięknie pachnie, pięknie pachnie. I oprócz tego, że chudniesz, to jeszcze zdrowiejesz, czyli nawet jak nie wiesz tam o jakichś chorobach, no to one się tam uzdrawiają. Powiem Ci, co masz wyrzucić ze swojej diety, powiem Ci, co masz, cokolwiek masz robić. Więc to jest tak, to jest raz. No i co jeszcze miałam Ci powiedzieć? No i nie poddawaj się, po prostu nie poddawaj się. Dzieciaki tutaj widzę, że już mi otwierają, zamkłam się, żeby nie wchodziły, ale już pewnie znalazły, żeby go because I'm taking video, get out please. Go because I'm taking video. No, absolutely not, go. And um, to w tej chwili proszę sobie wziąć wodę i nie przerywać mi. Te dzieci, to mówię wam, są takie niegrzeczne, jak słuchają, że rany bomba. Cały czas przeszkadzają. I, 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 aha, i nie wolno sobie dawać chodzić po głowie. Nie wolno sobie dawać chodzić po głowie. I moi kochani, um, to jest bardzo, bardzo ważne, żeby się nie dać wyprowadzić z równowagi. Jak na przykład teraz Toria mnie wyprowadza z równowagi, bo ona zawsze musi przyjść wtedy, kiedy, no, kiedy, kiedy to jest taka pokora. Trzeba, trzeba mieć taką pokorę, żeby się nie dać wyprowadzić z równowagi. I zawsze masz kogoś takiego w rodzinie, męża, babcię, żonę. Opowiem Ci taką ostatnią historię i będę kończyła, żeby mi nie obudzić. To ja finish water and go. You're not allowed opening door. Right now close the door and go. Goodbye. Go, Toria. Go, Toria. You waking up baby. Go. Yeah, yeah, I love you too. Go. Close the door. Cii. Chodzą w tych klapkach i tłuką się cały czas. Mówię wam, przy, przy bardzo wielu dzieciach to trzeba mieć tu, tu, bu, bu, bu. E, opowiem wam taką historię, gdzie e, kobieta była cały czas... E, a, no i to jest następna historia, która się łączy z Bogiem. Ludzie bardzo oceniają i mówią, że Bóg nie istnieje, Bóg to, tamto, siamto zrobił. Bóg cię nie kara, pamiętaj, Bóg, jeżeli tylko się oczyścisz i wyspowiadasz i, i na, chcesz się nawrócić, to Pan Bóg cię będzie tylko błogosławił. Nawet z tym najgor, najgorszego człowieka, który, który zrobił bardzo złe rzeczy, a będzie chciał się poprawić i będzie miał żal za grzechy, to będzie wszystko okej. I taka kobieta na przykład y, mieszkała, wiecznie się oskarżała o tam tysiące spraw, że źle jej wychodzi to w życiu, że to, że tamto, że siamto. No i zachorowała, yy, zachorowała na spojówki, nie, nie dowidziała. I w końcu doszła do tego, to jest bardzo długa historia, ale tak po, po łebkach trochę ją opowiem. Doszła do tego, że tak największym problemem to jest jej teściowa, z którą żyje. No bo cały czas się skupiała, te wszystkie dogadywania, tamto, siamto, no po ludzku wiemy, jak to jest żyć z kimś. I W końcu ktoś mądry jej doradził, żeby wynajęła tej teściowej po prostu mieszkanie. I ona tak to zrobiła. Wynajęła to mieszkanie, wszystko prawie odeszło, nawróciła się. No i to, wiesz, organizm sobie jest taki mądry, jak układ immunologiczny nie działa, no to sobie szuka tam jakiejś ofiary. No akurat sobie znalazł ofiarę w spojówkach, w oczach. Więc no jak wiadomo, znaczy no wiadomo, jak ktoś studiuje, no to wie, nie, był niedobór witaminy A. No i jakby y, to wszystko sobie wzięła i, i zgrała i miała kogoś takiego, kto jej to jest, potrafi wytłumaczyć i, i to, wiesz, te jigsaw, y, jigs, puzzle złączyć ze sobą, no to by nie było, nie doszłoby do takiej sytuacji i ja mówię tylko o spojówkach, gdzie tam system nerwowy, a gdzie te wszystkie ataki paniki dramatyczne, da, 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 da. To jest bardzo tego dużo. No i ona ocenia, cały czas oskarżała Boga, a tam Bóg nie ma nic do tego, nic do tego nie ma Bóg. My oskarżamy Pana Boga i wierzymy w to. Pamiętaj, że stanie ci się według twojej wiary. Jeżeli wierzysz, że Bóg cię karze, no to tak jest, tak, tak się dzieje i ty sobie wmawiasz, że cię karze, a to nie jest tak. Jeżeli wierzysz, że Bóg jest dobry i będzie ci cały czas błogosławił, to On to będzie robił. No i dziewczyna, no tam historia jest dość dłuższa, wszystko tam doszło do, do, do tego, do normy. I jakby sobie brała na przykład witaminę A, ktoś by jej pomógł w tym, jakby poszła w dobrym kierunku, a nie... A jeszcze zapomniałam powiedzieć, że chodziła oczywiście do bioenergoterapeuty, jogę uprawiała, poszła oczywiście do jakiegoś um, wizjonera, wiemy jakiego, te wszystkie horoskopy, jak chodzisz, to od razu sobie zaczaśnij drzwi, wyspowiadaj się z tego, ale to też ci opowiem na mojej terapii, jeżeli coś takiego jest. Akurat jak Duch Święty przemawia i to zrobiłaś, to sobie zapisz pytanie, jak chcesz być na mojej terapii. I ten wizjoner jej wmówił, że ona cierpi za grzechy. To jest też następny temat duchowy i ona za te grzechy Pan Bóg ją musi tutaj karać, dlatego tak jest, no i żeby więcej przychodziła, żeby więcej płaciła, oczywiście, żeby te większe były terapie, no zaczęła w to wierzyć, że ten Bóg ją rzeczywiście tak kara i tak jest i ona musi to cierpieć. Bóg nie jest tutaj po to, żeby, żeby ci dawać cierpienia. Bóg dał ci, wiesz, zrobił cię na Jego podobieństwo, stworzył cię, jesteś świątynią Pana Boga i jesteś piękna, autentycznie jesteś piękna, mądra i wszystko masz, co jest ci potrzebne w życiu. Wszystkie łaski, tylko je wykorzystuj mądrze. Bądź między fajnymi ludźmi. Dobra, kończę, wgrywam ci to teraz. Proszę cię bardzo, ziołowo.
Pięknie pachnie, pięknie pachnie, pięknie. Opracowałam takie bardzo super y, ziołeczka. No, to jest, to jest dopiero mega, tylko muszę to podsuszyć, żeby, żeby to Ci wysłać. Dlatego robię to na maksa, bo ci, co teraz zamówią, no to dostaną, to będę wysyłała w przyszłym tygodniu, ale teraz już proszę Cię, zamawiaj, dlatego że już mam bardzo dużo zamówień następnych, nowych i nie zdążę tego podsuszyć. A tak to jak robię codziennie, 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 to sobie to, o, wiesz, sortuję i wiem, dla kogo co jest. A po drugie, jak mi mówisz o twoich chorobach i tam o innych, na przykład jak karmisz piersią albo jesteś w ciąży, no to nie mogę ci bardzo wielu rzeczy tam dać. Więc ja to muszę wszystko rozgraniczyć. Bardzo cię proszę, też miej e, takie, wiesz, taki dzwoneczek, że dla tej Edislim też będę dobra, bo to nie, nie z nieba spada. Ja to muszę naprawdę tymi rękami robić i kombinować, żeby dzieciaki, żeby tamto, bo to tobie chcę pomóc, więc proszę cię, nawet z tego, jak mnie lubisz, to, to proszę cię, daj mi wcześniej znać. Już teraz, jak się zdecydujesz, to teraz proszę cię zamów. Nie, nie zamawiaj mi pod koniec tygodnia, bo ja tego nie zdążę wysuszyć. A nie będę tutaj jeszcze długo, więc yy, no u mnie się wszystko zmienia jak w kalejdoskopie, więc chcę to wszystko porobić. Już bardzo dużo porobiłam. I żeby to wszystko przygotować, jak powiedziałam, jedna tura już poszła, następna tura już jest przygotowana, ale jak będzie następna trzecia tura, to już proszę Cię, zamawiaj. Tylko i wyłącznie wysyłam. Jak mi wyślesz potwierdzenie wpłaty. Ym... A następna osoba wysyła mi świadectwo, później to przeczytam. Ym, jak mi wyślesz potwierdzenie na moje prywatne wpłaty, że wpłaciłaś, wtedy automatycznie Ci wysyłam. Potwierdzenie wpłaty z Anglii przychodzi mi od razu po dwóch godzinach, widzę to w banku. Potwierdzenie z Polski, z innego kraju czasami przychodzi od jednego do trzech, do trzech dni, więc to dopiero później widzę. Ale się nie martw, jak ty mi wyślesz, że jest potwierdzone, no to jest okej, no przecież nie oszukujesz. Uczymy się od tego, że prawda cię wyzwoli i tylko prawdą dojdziesz do wszystkiego. Nawet jak tu oszukasz, to tu ci będą klapać brawo i diabeł ci będzie się cieszył, ale tam nie, tam wszystko będzie odpokutowane, pamiętaj. No i bardzo Cię jeszcze proszę, jeżeli przyczyniłam się na przykład do tego, że coś tam lepszego w życiu się w to wydarzyło, jakieś świadectwa takie, które masz superowe, bardzo Cię proszę, napisz do mnie te świadectwa, żebym mogła je e, opublikować i żeby innych wyzwolić z ich więzienia, tego swojego emocjonalnego, fizycznego, e, swojej wmówionej depresji, która nie istnieje i lekarze Wam wmawiają, że istnieje ta depresja, bierzecie tabletki, jeszcze bardziej nawaleni chodzicie i, i jesteście rozwaleni psychicznie i się żyć nie chce. Więc y, to wszystko Ci wytłumaczę na terapii. No myślę, ja w ogóle osobiście uważam, że bez terapii, jak ktoś jest tak dość po, pokiereszowany przez życie i przez tam rodzinę i przez innych ludzi, to się nie obejdzie. To tak będziesz, jak powiedziałam, lepiej inwestować w siebie niż w jakieś tam buty za trzysta złotych albo jakąś tam bluzkę, która na chwilę robi ci y, Radość i ona za chwilę i tak idzie w kąt, albo jakaś tam biżuteria, albo jakieś drogie okulary, albo no w ogóle cokolwiek, czy nie wiem, jakaś sofa, czy cokolwiek. Lepiej naprawdę pospać na podłodze niż na jakiejś, na jakiejś bardzo drogiej sofie, a być zdrowym, szczęśliwym. A tak a propos spania na podłodze, to ja bardzo często śpię na podłodze, ale to, to Ci opowiem na tej terapii. Tego się nauczyłam od takich mnichów. No i myślę, że no w ogóle wiedzę zbieraj, zbieraj, zbieraj cały czas wiedzę, bo tego ci nikt nie odbierze. Tutaj to, co masz w głowie, nigdy w życiu ci nikt nie odbierze. Daj znać, jak fajnie wyglądam w moim nosie białym. Fajne, nie? W każdym bądź razie yy, kończę, kończę, proszę panią, proszę pana, przyciskam cię do serduszka. Bardzo cię proszę o modlitwę za yy, mojej koleżanki wnuczka, który yy, potrzebuje bardzo dużo modlitwy, się dzisiaj piękny, cudowny urodził. No ale tam też jest cudownie otoczony modlitwą i też się cud wydarzył, że w ogóle jest urodzony i jest, no, przeszedł operację od razu po urodzeniu, jest tam podłączony do, do aparatów, ale jest piękny, cudowny, więc bardzo Cię proszę o modlitwę za niego w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Żeby dostał wszystkie łaski, które są potrzebne tutaj na tym świecie i żeby nam służył bardzo, bardzo długie lata, żeby był na chwałę Pana Boga w imię Jezusa Chrystusa, więc proszę Cię, tam wspomnij. Ja się żegnam z Tobą. Idę, bo tutaj już pewnie kolejka, zamknęłam się i tam, wiecie, przy, przy schodach stoją, ale za, przez, przed torem się nie da umknąć. Ona musi wejść. Otworzyła sobie tam pewnie jakimś pieniążkiem, bo to jest taka cwaniara. Taka cwaniara jak ja. Ja taka jak byłam mała, to tak mnie wszędzie było pełno. No ale to jest, to jest fajnie, widzisz, można sobie poradzić w życiu i żeby to wykorzystywać yy, tą taką yy, wszędzie, gdzie jesteś, żeby to wykorzystywać na chwałę Pana Boga. Pamiętaj, gwałtownicy zdobywają Królestwo Niebieskie, więc to jest ważne, ważne, ważne. Królestwo Boże. Piękny statek płynie, motorówka, dlatego tam co po chwilę patrzę. Piękny, piękny. Nasłoneczniaj się, widzisz te wszystkie zioła, które robię, tak jak Ci powiedziałam w ostatnim filmie, one są, mają, ja mam tutaj cały czas słońce, one taką energię dostajesz od tego, jak pijesz. Naprawdę dostaniesz energii bardzo dużo. Zresztą ja się modlę nad tym wszystkim. Daj znać, jak już do Ciebie dojdzie. Podejrzewam, że ta pierwsza tura dojdzie dopiero w przyszłym tygodniu, więc jak już jesteś Ty, która wysłałaś do mnie i wiesz, że do Ciebie teraz się zwracam, no to dojdzie do Ciebie na pewno w przyszłym tygodniu. Prosić Pana Jezusa w imię Jezusa Chrystusa, żeby pomogły Ci te zioła i żeby wszystko działało, jak powinno działać. Idę, bo ja nigdy nie skończę mówić. Edislim, bardzo Cię przytulam do serca, dawaj znać, zamawiaj terapię online, zioła, wszystko, wszystko full pakiet. I pamiętaj, uśmiech na buzie i ciesz się cały czas, bo masz tylko dwie opcje do wyboru, a i tak się w tym momencie problem się nie rozwiąże. Albo się uśmiechać, albo płakać i być takim uuu. To jest niefajne, niefajne. Pa, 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 Edislim, przytulam Cię do serca.